Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie kolejny film z takiej dosyć nietypowej serii, która pojawia się mniej więcej tak co rok. Wiem, że ten filmik wydaje się dosyć losowy, ale jeżeli oglądacie mnie dłużej, to wiecie, że losowy nie jest. Otóż co 100 poziomów nagrywam tego typu film z tej serii, żeby pokazać wam, że nadal gram i że nadal zmierzam do mojego takiego głównego celu, czyli poziomu tysięcznego. Ja zaczynałem chyba nagrywać te filmy, jak miałem poziom 400, dalej nie mogę się przyzwyczaić, bo zawsze mówiłem 400, 500 i tak dalej. Znaczy 500 to jest chyba poprawnie, ale nie 400, tylko 400 się mówi, o dziwo. Nie byłem tego świadom do pewnego czasu. W każdym razie to nie jest tematem filmu. Także zaczynałem chyba, jak był poziom 400 i później co 100 nagrywałem tak mniej więcej co rok. No jesteśmy przy kolejnym takim progu, czyli poziom 800. No tutaj troszkę więcej poziomów, bo 7 ponad mam, ale przede wszystkim zapomniałem nagrać, bo zapomniałem, że taką serię nagrywałem, ale stwierdziłem, że nagram, bo to jest coś, co obiecałem chyba kiedyś zrobić i chcę pokazać, że to dążenie do tego celu nadal jest u mnie aktywne. Kiedyś powiedziałem, że nie wiem, jak długo będę grał w AFK Arena, że nie wiem, jak długo ona będzie wspierana przez twórców, ale bardzo, bardzo chciałbym nagrać kiedyś film z wbijania tysięcznego poziomu i nadal to utrzymuję. Poziom 900 to jest kolejny mój cel. Myślę, że zajmie to troszkę szybciej niż rok. O wiele szybciej teraz idą te poziomy niż kiedyś. No i poziom tysięczny później. Oczywiście, jeżeli gra dalej będzie rozwijana, jeżeli mnie całkowicie nie wynudzi, to pewnie będę się tam starał dalej. Do 2000 nie sądzę, żebyśmy kiedykolwiek dojechali, nie ma raczej takiej możliwości, no bo musieliby dodać chyba no bardzo, bardzo dużo postaci, już nawet nie chce mi się liczyć. Każda postać to jest plus 5 poziomów. 1185 to jest maksymalny, więc zobaczcie, jak wiele trzeba by było dodać postaci, żeby był poziom 2000, więc to jest akurat niemożliwe. Ale ten poziom 900, 1000 myślę, że uda mi się zrobić, nawet jeżeli gra mnie wynudzi w pewnym już momencie, że filmy będą pojawiały się dużo rzadziej, to i tak bym chciał kiedyś wrzucić film z tysięcznego poziomu. Myślę, że to będzie fajne zwieńczenie mojej gry po prostu w AFK Arena. Obecnie 6 lat. Podejrzewam, że poziom tysięczny to będzie musiał poczekać tak do siódmej rocznicy, to minimum. Generalnie nie ukrywam, że gdybym przez te 6 lat nie pominął ani jednego dnia, albo inaczej, pominąłbym dużo mniej dni niż pominąłem, bo pominąłem no w sumie przez 6 lat dosyć sporo dni już, jakby nie patrzeć, Myślę, że spokojnie minimum 50 poziomów więcej powinienem mieć. 8, 5, 7 wtedy by było. Stawiam, że tak 50 poziomów można śmiało założyć, że mógłbym więcej mieć bez problemu, gdybym absolutnie nic nie pomijał, wszystko robił, wszystkie eventy, wszystkie labirynty. No ale nie ukrywam, że z każdym kolejnym rokiem po prostu coś tam się tam więcej pomija, coś tutaj labiryntu nie zrobię, tu gdzieś eventu nie dokończę. Czasami wiecie, jak to jest, ostatnio zacząłem bardziej aktywnie troszkę siedzieć na tym AFK, żeby po prostu dobić do tego celu. No i to by było na tyle. Widzimy się, jeżeli chodzi przynajmniej o tę serię, przy poziomie 900. Później miejmy nadzieję, że przy 1000 raczej serwerów nie wyłączą, nie sądzę. Jeżeli macie ochotę, to możecie pochwalić się swoim poziomem, jak u was to wygląda. Kryształ rezonansu u mnie 807 poziom, maksymalny to 1005, jeżeli dobrze pamiętam. Także możecie pochwalić się, jak wygląda u was poziom, który macie obecnie, jaki macie maksymalny limit. Przede wszystkim, czy jeszcze gracie, czy chce wam się grać. To jest taki filmik na luzie, taka odskocznia od tych wszystkich eventów, nie eventów, rocznicowych, pop quizów i tak dalej. Życzę wam oczywiście jak najwyższych poziomów tysięcznych. Ciekawe, czy ktoś w ogóle ma na tysięczny, jeżeli chodzi o moich widzów, czyli was. Ciekawe właśnie, czy ktoś ma albo się zbliża. Możecie się pochwalić właśnie. No i co? Owocnej gry, przemiłego dnia. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.